Państwo, dziś bardzo, ale to bardzo nieprzyjemny poranek. Jak możecie zauważyć, to jest bezimienna, strasznie poturbowana. Tam leży Jeremiasz. Coś mu, nie będę pokazywał dokładnie, ale coś mu zeżarło głowę. <clears throat> Daficzki G nigdzie nie widać. Kurde, no jestem wściekły. Nie będę ukrywał. Czarne są na szczęście wszystkie. Eee, no jak co dzień wypuściłem kaczki. No, po godzinie szóstej już, to wiecie, tak było. Świtało, o, tak jak codziennie. I chyba muszę się z tą rutyną pożegnać. No bo dzisiaj coś, kurde, w tym czasie przyszło i je... I je po prostu dokończyło. A, no szkoda, kurczę bele. Jeremiasz naprawdę, no Jezus, no to był taki super kaczor. No ale na myśl tego, że nic nie może się zmarnować, wziąłem wiadro. No jako że nie jest jakiś, wiecie, wymaltretowany, tylko dosłownie nie ma głowy, to go oparzymy i będzie dla zwierzaków. No. Taka moja rada na przyszłość i dla was, i dla siebie. Jednak lepiej niech te zwierzaki z rana posiedzą dłużej zamknięte niż, niż, niż potem żałować, nie Marsiu? Dobrze. Tym smutnym akcentem żegnam się z wami i życzę miłego dnia.